Minęło sporo czasu, odkąd ostatnio się tu widzieliśmy. Więc hej, cześć, witajcie z tej strony, czyli Edzio i to jest ponownie Overwatch 2. Mam nadzieję, że wam brakowało Overwatcha, bo mi tak. Znaczy, ja grałem w Overwatcha między odcinkami, ale to nie jest istotne. Ostatnio lamiłem sromotnie, dlatego I'm back. I idziemy na tajemniczych bohaterów, bo czemu nie? I potem zagramy sobie z racji, iż wczoraj było Halloween, a ja jestem spóźniony jak zwykle. W sensie, dla was prawdopodobnie Halloween było przedwczoraj. Jestem spóźniony jak zwykle. Yeah, tajemniczy bohaterowie, potem przejdziemy sobie na Haunted Musketeer i let's fucking do it. Do it. Yeah. Jestem definitywnie człowiekiem niewyspanym. Albo no, you know what I mean. Przynajmniej w teorii wiecie, co mam na myśli. O, szybko poszło. Co lubimy? New Queen Streets. To nie jest zła mapa, chociaż to Anubis jest kinda better. Mam nadzieję, że w tym odcinku trochę będę więcej gadał, bo zazwyczaj w Overwatchu i wszystkich takich grach mam problem z tym. Nie wiem czemu. Po prostu nie umiem się wygadać na filmie. Ostatnio nie było filmów, więc może trochę będę więcej gadał, bo mam o czym gadać actually. Yeah, może. Wracając, mamy Overwatcha i w sumie jestem wieprzem. Okej. A czyta mi się, czy tak średnio? Dobra, wieprzem generalnie nie lubię grać, bo nie umiem nim grać. Widzę, że naprawdę mi się nie wczytuje za wiele. O, może. Don't do that shit. Oby mi internet nie zawodził dzisiaj, bo dosłownie to jest dawno nie nagrywałem nic i by przydało się, żebym coś nagrał w końcowo, bo właśnie mnie cofło, więc I guess, że okej, jest źle. Tyle wiem. Zobaczymy. Widziałem ostatnio właśnie, że ludzie łapią Tracer na haka. Dlatego. O, fuck.
Jezu, ta Illari tak mnie wnerwia. To je... Nie wiem, czemu dalej hak mi się nie pojawia. Pomocy, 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 pomocy. A! Okej. Uwielbiam, uwielbiam. Jestem ulta właśnie. No, come on. Okej, jest źle. O fuck. No i fucker. Co za gnoje. Gnój. Głupia małpa. Muszę się zbliżyć jakoś, ale nie mam jak. Orisa ma tarczę, więc to jest problem swego rodzaju. Pieprzona Illari. No kur... O. O mój... O. Jest coś. Jest something. Something's not... No, Something's wrong. Adam? O, come on, guys, halo. To Immortale gówno daje. Oh my god. O, no come on. Jestem tak mad. Jeszcze Freya się nagle pojawiła. Cox. Ale wracając, może powiem ci o filmach więcej, bo się trochę zamknąłem wcześniej. Ale co ja chciałem powiedzieć? O, come on.
Mamy dwóch wieprzów, wow. To jest kinda freak. Ale może nie jest aż tak źle. Dobra, wracając do tematu. Na temat filmów mam nadzieję, że pojawi się ich więcej w najbliższym czasie. Ale nie obiecuję nic, bo... Ej, can I not die? Czy coś? Gonna put my balls in your jaws. Balls in your jaws. Can I? Can I? Dosłownie cosmetic damage. Cosmetic fucking... What? Jak to nic jej dosłownie nie zrobiło? What? Strzelałem w jej kierunku to. Okej. Wieprz ma takiego nerfa na tym ulcie, że to jest hit. Ja kojarzę, że ten ult jest 3 razy bardziej potężny, jak przeciwnicy go mają. What? Kurna, lewy kontrol. Ja pierdzie... 10 likwidacji. Jestem... No. Just no. Ten mecz nie był dobry. Był paskudnie zły. Okej. Miało być Hunted Musketeer, to będzie Hunted Musketeer. I swear. Powinienem mówić więcej. Dobra, jesteśmy w meczu, mamy mecz, so powiem więcej w końcu. Co do filmów. Mam nadzieję, że będą pojawiać się częściej. Nie wiem, czy to mówiłem, ale... Że teraz będzie not good time, żeby tak było, ale... What the fuck is this shit? Nieważne. Ja bym... Dobra. We are going to fuck. Ja nie jestem dobrym Genjim, ale weźmy sobie Hanzo. Co mi daje Hanzo? Im dalej znajduje się wróg, tym więcej dajesz mu obrażeń. Zyskujesz zdolność aktywacji strzału. O, to, wait, to jest... Okej, mogę z ulta strzelić tego smoka, to jest to. Dobra. Cool. Actually cool. I need healing Mercy. What? Ej, czemu, what the heck, czemu nie mogę tego zbić?
Ej, no nie da się niszczyć barierek. Unplayable. O, cześć Hanzo. Cześć Hanzo. Cześć Hanzo. O, mamy Brigitte w teamie. Bagietę. I to z tą dobrą tarczą. Chyba. Może... Ja nie grałem Genjim. Ja nie jestem dobrym graczem Genjiego. To można... To może... To jest prawda definitywnie, że ja Genjim jestem generalnie dość... O, fuck. Ej, jest problem. Gościu. Halo, ten lag na początku to był joke trochę. Nie żeby coś. O mój aim. Ja wiem, że ja te bomby tego Junkrata mogę chyba deflektować, jeżeli I know correctly. Okej. O fuck. Okej, Junkrat nie żyje, ale mam lowa, więc to jest problem swego rodzaju. Okej, moi teammateci mnie nie potrzebują actually. Jestem useless Genjim. Wracając do tematu w sumie filmów, mam nadzieję, że będzie się ich pojawiać. Ej. Ej. Ale mam nadzieję, że będzie się ich pojawiać, jak mówiłem, więcej, bo będę mieć trochę czasu, chociaż też nie jakoś wybitnie dużo. Ana, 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 I need healing. Ana, I need healing. Ana, I help. Ej, fucking. Nienawidzę graczy Junkrata. To jest tak no skill postać. Tak jakby grać, nie wiem, kim. Nie, tylko Junkrat jest taki no skillowy. Chociaż nie, nie, no nie. Inne postacie potrzebują chociaż, nie wiem, trochę mózgu. A on nie. Także ja, tak jak mówiłem, no Junkrat to jest shit. Co ja miałem zrobić? Pocałować się w zadek? Kurwa, ten tank? Na wieprzu to jest... Nie jest, nie, wieprz nie jest no skill, bo ja grałem wieprzem. Ja wiem, że granie... O nie, czemu ja? No chyba cię boli dupa. Gościu.
Ana mi dała. Nie, why? Why would you do that? O nie, o. Błagam, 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 żyj. Błagam, żyj. Idź, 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 idź. O, come on, od czego ja zginąłem? Miałem włączone miecze. No to jest bullshit. Dwa kille. Nawet nie moje kille, to nie były moje kille. To były asysty. Znaczy, jest wpisane jako moje, ale to nie były moje, I swear to God. Ja mam wrażenie, że ja gówno robię w tym teamie i to jest całkiem możliwe, bo mam więcej śmierci niż killi. Chociaż wiesz co, nie, okej. Czuję się lepiej, kiedy patrzę na Brigitte. Brigitta też ma jednego killa, so. Ale nie, ja nie jestem dobrym Genji. Więc tak, to jest lepsza rzecz. Żołnierz to jest lepsza opcja dla mnie, bo ja naprawdę nie umiem celować. Ja wiem, że trzeba celować też żołnierzem, ale nie wiem, po prostu te strzały Genjiego jakoś mi nie wychodzą, what the fuck? A żołnierz w miarę jakoś wychodzi, więc maybe, I don't know. Zobaczymy. Trzymajmy się na dystans. To jest może taki idea. Nie. Uuu, gościu. To jest pod trójką, to jest tak nieintuicyjne. O, come on! How the hell you were supposed to do that? Akurat teraz przeładowałeś, serio? Gościu. O, come on. Junkrat, don't fuck with me, Junkrat. Fucking don't. Pod trójką, no nie. Ten shit pod trójką jest tak głupi. O, come on, dajcie mi kogoś zabić, bo wychodzę na debila w tym.
Mam wrażenie, że... Oh fuck. No, że to, że go nie trafiłem, to już był bullshit, nie? Też po prostu ja jestem jakiś taki nie overwatchowy dzisiaj AC. O, don't do that shit. Musimy znaleźć trójkę na klawiaturze, for real. O mój aim. Nie dziwię się, że nie dała mi tego. Dałem sobie leczenie, kiedy nie mogłem być leczony. O, come on, o, come on, okej. O, fuck, o, fuck. Dobra, don't die, don't die, proszę. O, come on, no weź. No come on, no weź. I leży. Come on. I swear, że żadnego healera nie było przy mnie. Miałem ulta. Dosłownie, gdyby tam była Ana albo ktoś, to by był tak skokował tym ultem. I swear. W końcu zaczęło coś mi wychodzić i nagle jest problem. O, come on, dude. Let me finish this. I swear to God, nie. Nie jestem... O mój Boże, mam prawie najmniej killi w teamie. To jest bullshit. Ja wiem, nie jestem dobrym graczem Overwatcha, także...
Pokonam każdego wroga, nieważne jak.
Znów kogoś obraża na czacie. Ich werde... Nie wiem, co to znaczy. Okej, okay. Approach Fever. Oni umieją po niemiecki. What the heck was ein joke? Und deinem. <laughs> Nie wiem, co to znaczy. Bo to jest definitywnie niemiecki. Cześć, żołnierz. Żołnierz 79. Fucking Entschuldigung. Okej. Wasn't that bad? Pomocy! Weź ich tam zabij, ty sobie dasz radę, ty jesteś... Okej, on sobie nie dał rady.
Cześć. You fucker. O nie. Po prostu zacząłem uciekać, to było straszne. Hanzo, serio. Hanzo. Hanzo. Nie. Okej, nie. Hanzo zrobił najgorszy joke, jaki tylko się dało teraz. Przed chwilą. Ej, czekaj, bo mi się ult nie zapisał, no nie. Gościu. Dwa. Fucking joke. Nie, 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 nie. Ba, idę tam do niego i idę mu zmiażdżyć zad. Na fokę. Stać! Ja. O nie, Eugene K. Eugene K. Kele. Jakoś tak to szło. Oh no, she did it. Oh no, she didn't. Oh, you fucking piece of junk. O. Oh, come on, come on, come on, baby. Oh, you fucking piece of shit. On ma... What the fuck, ten Hanzo ma 32 kile. Oh, you fucking piece of shit. O nie, serio? Myślałem, że oni wygrali. Ale ten wieprz tak odnerwia. Dlaczego on dał wieprzowi... Oh, you fucking piece of shit. No gościu. I swear to God. Ten Genji żniwiarz to są takie gnoje.
Zginąłby. Okej, szczerze myślałem, że dostanie ktoś inny. Ale I guess, że good enough. Głupi. Okej. Naprawdę, ja nie wiem, co gadałem przez pół meczu. Nie wiem, czy jestem mad, czy nie, jest, czy nie, ale. To by było na tyle dzisiaj. Dzięki serdecznie za oglądanie. See you next time. Cześć.